Porozmawiajmy o przyszłości. Słuchajcie, część z Was pewnie pisze w tym roku maturę, zastanawia się, co zrobić dalej ze swoim życiem, dokąd pójść, czy na studia, czy do pracy, czy wyjechać, czy zostać. Wielkie, wielkie dylematy. I często w tych dylematach pomagają takie małe książeczki, które są dla przyszłych absolwentów albo dla maturzystów, takie darmowe, które się rozdaje. Ja swego czasu wzięłam taką e, książeczkę sobie ze szkoły. Miałam, nagrałam ten vlog właściwie już dawno, dawno, dawno temu, ale nigdy mi się nie podobało to, co zrobiłam, dlatego to jest podejście numer pięć do e, tego filmiku. Chciałabym Wam powiedzieć mianowicie o tym, co wyczytałam w tej malutkiej książeczce, jakie zawody przyszłości, jakie zawody możecie wybrać, które są bardzo, ale to bardzo niesztampowe, ale jak się zaraz okaże, jak się zaraz dowiecie, dosyć śmieszne. Także zacznijmy. Jeśli interesuje Cię kosmetyka, jeśli lubisz malować ludzi, jeżeli lubisz układać fryzury, a nie lubisz marudzących klientów, to możesz zostać wizażystą zwłok. To specjalista od tanatokosmetyki, przygotowujący makijaż zmarłym. Podobno nieźle zarabia. Możecie zostać sekserem. Wbrew pozorom nie ma to nic wspólnego z erotyzmem ludzkim, wręcz przeciwnie, sekser bada płeć kurcząt, a podobno nie jest to prosta sprawa. Możesz być ładowaczem nieczystości stałych. Musicie przyznać, że brzmi to dumnie. Jestem ładowaczem nieczystości stałych. A czym jest, że ten zawód? Jest to zawód śmieciarza. Umieszcza zawartość różnego rodzaju śmietników w wozie asenizacyjnym, śmieciarce. Mało prestiżowe, ale ponoć opłacalne. I słyszałam o tym już z kilku źródeł, że wbrew pozorom bycie śmieciarzem jest bardzo opłacalne. Średnio szanowane i zazwyczaj ludzie nie chcą być widziani <laughs> za kierownicą śmieciarki, ale jak się okazuje, jest dobrze płatne. Może nawet lepiej płatne niż nauczyciel. Może powinnam zostać śmieciarką. O, przepraszam. Ładowaczem nieczystości stałym. Stałych. Jeżeli lubicie zwierzęta, możecie być groomerem. Od angielskiego słowa groom, czyli w tym przypadku czesać, dbać o zwierzątka. Groomer jest fryzjerem dla zwierząt, dla psów, dla kotów i innych. A jak już jesteśmy przy temacie zwierząt, to możecie zostać, uwaga, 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 kinoterapeutą. Kinoterapeuta prowadzi terapię z udziałem psa lub możecie być zoopsychologiem, czyli psychologiem, który zajmuje się psychiką zwierząt. Podobno ludzie w Stanach, tacy bardzo bogaci, tacy wiecie, w show biznesie, którym już lekko odbiło, lubią prowadzić swoje zwierzaki właśnie do tego typu ludzi. Cóż, myślę, że w Polsce się to jeszcze długo, długo, długo nie przyjmie. Jeżeli chcecie tylko pracę sezonową, To zamiast zbierać truskawki albo jabłka, możecie zostać pisankarką, ponieważ pisankarka wykonuje pisanki w okresie świątecznym. Tylko raz praca w roku. Czy to nie fajnie? Tylko pracować raz w roku? Tylko jak się wyżywić tą jedną pracą w roku na cały rok? Ciekawa jestem, czy byśmy coś wymyślili mądrego, że mamka! Mamka karmi cudze dzieci piersią. Niesamowite. Znany z literatury zawód silnie sfeminizowany. No trudno, żeby nie był. Trudno, żeby był mamek, który karmi z piersi inne dzieci. Rany boskie. I mój absolutnie ulubiony zawód, najlepszy ze wszystkich, mój numer jeden, który brzmi najdumniej z nich wszystkich, pomocnik kalibracji jelit naturalnych. Powtórzę, pomocnik kalibracji jelit naturalnych. Zapytacie się, cóż to jest? Już Wam mówię. Bierze udział, pracownik kalibracji jelit naturalnych bierze udział w procesie produkcji wędlin. Mierzy długość i szerokość zwierzęcych jelit. Czy to nie jest wspaniały zawód? Wyobrażacie sobie kogoś, który przychodzi do biura ofert tymczasowych i mówi: dzień dobry, byłem pomocnikiem kalibracji jelit naturalnych. Wszystkim szczeny by opadły do kolan, bo nikt oczywiście nie wiedziałby, co to jest. No i to tyle. Jeżeli widzicie, <laughs> są różnego rodzaju dziwne zawody, które może mniej lub bardziej się przyjmą. I teraz pytanie do Was. Czy znacie jeszcze jakiś inny dziwny zawód, który się mógł już przyjąć albo i nie, ale który możliwe, że się przyjmie? No i jeżeli znacie, to napiszcie. A jeżeli y, chcielibyście wyrazić swoje zdanie inaczej, na przykład zrobić wideo odpowiedź, nie ma sprawy, jestem za. I gdybyście mieli wybrać spośród tych wszystkich zawodów, które wymieniłam, gdybyście byli zmuszeni po prostu wybrać jeden konkretny zawód z tych wszystkich, tutaj zaraz się pojawi lista wszystkich, które wymieniłam, który byście wybrali i dlaczego? Musicie wybrać jeden, tak? Napiszcie, który wybieracie i jestem ciekawa też waszych powodów, dla których wybieracie ten, a nie inny. Wiem, że się tak ruszam dziwnie, ale jak stoję, to się zawsze ruszam. Dobra, trzymajcie się ciepło w takim razie. To byłam ja, Bruszencja, Bruszarda, Broszka. I co? See you next time! Bye!